i przemowy, gdzieś tam wystąpienia pana doktora Dudka z Fundacji Odpowiedzialnego Rozwoju. Bardzo fajnie gość mówi, bardzo rozsądnie, z przyjemnością go słucham. On ostatnio zamieścił taki mem pokazujący rzeczywiście, rzeczywiście porównanie inflacji bazowej, czyli tej, która wyłącza takie szoki podażowe i najbardziej zmienne elementy, czyli właśnie energię, spożywkę całą, tak? No inflacja bazowa, on tam nawet pokazywał w ciągu ostatnich dwóch lat, jaka jest dramatyczna różnica, chyba w ciągu dwóch lat łączna inflacja bazowa w Polsce to jest chyba powyżej dziesięć procent, tak? To jest jakaś w ogóle masakra. Ale ta inflacja bazowa za, za listopad u nas jest cztery przecinek siedem procent, w Unii Europejskiej jest chyba, zdaje się, gdzieś tam mniej więcej o połowę niższa. Czyli mamy po prostu wzrost inflacji bazowej, czyli co nam pokazuje, że to też nie są ceny energii. No, to jest po prostu strukturalna głupota, można powiedzieć. Tak to chyba podcastowo naj, najkrócej można by sformułować, ale oczywiście wiele wskaźników, wiele kwestii strukturalnych za tym stoi, zaniedbanie kompletnej inwestycji, bałagan. No, o tym nowym wale, o tym gigantycznym bajzlu, burdelu to nawet nie wspomnę. Słuchajcie, <laughs> widzę, księgowe wysyła informację, że teoretycznie to państwo powinniście taki podatek zapłacić, ale to jeszcze nie wiemy, więc będziemy wysyłali wam nowe informacje, jak się dowiemy, prawda? Jak K A S, bo słyszeliśmy, że, że Związek Zawodowy w kasie wysłał informację, prawda, tam do rządu tego, że, że oni nie wiedzą, jak liczyć podatki za bardzo, mniej więcej, tak. No ale co się może jeszcze da dziać? Sprawdziłem specjalnie, ile to było w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Kto żył, to pamięta. pięćset osiemdziesiąt pięć procent wynosiła inflacja. No właśnie. Kto pamięta, ten pamięta. Ja pamiętam, wy zapewne też w większości pamiętacie. Nie fajnie było. Czy tyle może być? A dlaczego nie? Dlaczego nie? Są jakieś pomysły? Um, funduszy unijnych nie będzie. Um, głupota, że tak powiem, się zakumulowała. No i ekonomia nierychliwa, ale sprawiedliwa. Wprowadzono jeszcze ten, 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 ten wolski bezład, prawda, tą, ten wojs, wolski bajzel, no to na pewno się gospodarce nie przysłuży, ale do tego jeszcze weźmiemy ceny gazu, ropy naftowej. Jeszcze weźmiemy to, co się dzieje na granicy wschodniej. Właśnie, no przecież toczą się cały czas rozmowy odnośnie żądań Rosjan, którzy tam zgromadzili wielką armię na granicy z Ukrainą. Wielką, no właśnie, czy to sto tysięcy, czy tak nawet sto siedemdziesiąt tysięcy, gdzieś tam plus jakieś odwody, które są w dużej gotowości, czy to jest naprawdę tak dużo? Ja myślę, że my też dajemy się zastraszać, a szczególnie jeżeli spojrzymy na, na internet, to jest tam pełno jakichś informacji wielbiących na przykład Chiny, prawda? Chiny przepłyną cieśninę tajwańską sto trzydzieści kilometrów, zatłuką Tajwan, po prostu e, amerykańskie superlotniskowce w ogóle uciekną z podkulonym ogonem i jakieś super niewidzialne, hipersoniczne w, w, w chińskie rakiety wszystkich wymiotą.
No wiecie, ja w swoim czasie jak kupowałem technikę wojskową, to, to czytałem różne analizy dotyczące tam chińskiej techniki wojskowej, to chociaż było jakiś czas temu. Pamiętam taką monografię dotyczącą, dotyczącą problemów, jakie Chińczycy mieli z silnikami lotniczymi do, do tych ich odrzutowców, które bardzo przypominają czasami najnowsze konstrukcje, a może nawet nie czasami amerykańskie, ale tak naprawdę to za bardzo nie wiadomo, jak to lata i co to może, tak? Na pewno według chińskiej propagandy bardzo wiele może i bardzo super lata, ale, ale na podstawie chociażby tej monografii dotyczącej problemów, które Chińczycy strasznie mieli, ich nawet na on czas nie rozwiązali, dotyczących właśnie jakiejś technologii produkcji turbin lotniczych, to nie byli w stanie tego opanować. No. Tak zresztą podobnie jak Rosjanie, słuchajcie, no nie bez powodu rosyjskie myśliwce są dwusilnikowe. No nie wiem, czy wiecie, że dlatego są między innymi dwusilnikowe, bo zawsze mm, ruskie mieli problem, że im się po prostu jeden silnik może zepsuć. No, klasyczna redundancja, prawda? Więc to wszystko jest bardzo pięknie. Oczywiście Putin ma tam sto tysięcy ludzi, tylko tak się na tym zastanowić, na zdrowy rozsądek i co? sto tysięcy ludzi zaatakuje Ukrainę czterdziestomilionową i co zajmie? Wiecie, słuchajcie, no różne mieliśmy, różne mieliśmy historie z Ukraińcami, <laughs> w kim nie płynie trochę ukraińskiej krwi, ale słuchajcie, to jest naród zadziorny, zadziorny, waleczny i może nawet Ruscy potrafią po nich przyjechać, ale co te sto tysięcy ludzi zajmie taki wielki kraj? Nawet dwieście tysięcy. I no co wtedy ruszą na Polskę? Co, ruszą na Unię, na Unię Europejską dwieście tysięcy ludzi? No słuchajcie, <laughs> to jest przecież jedenasta gospodarka na świecie, prawda? Rosja. Oni mają tam mnóstwo problemów. Putin się teraz boi, prawda? Bo i tutaj przejdę do następnego tematu, no bo to, co się działo w Kazachstanie, to pokazało mu, że taka sukcesja, którą on być może planował, tak? Tam jak ten pan Nursultan Nazarbayew sobie wykombinował, że naznaczył swojego następcę, to nie wyszła, tak? Nie wyszła. No, Nursultan musiał, musiał wyrywać, tak? Sytuacja tam jest mocno nieszczególna, chociaż znowu część od razu głosi, że to jest jakiś genialny plan Rosji, prawda, że Rosja wszystkich pozajmuje, no słuchajcie, no tak, pozajmuje wszystkie kraje, oni już to próbowali, tak? To dzięki bardzo, mają po prostu worek pieniędzy i to logistycznie jest wszystko łatwo panować, walka na osiem frontów, wszyscy ich wszystkich kochają, więc ja mam co do tego po, po, poważne wątpliwości, nie umniejszając oczywiście znaczenia zagrożenia rosyjskiego, a szczególnie zagrożenia ich agenturą, ich działaniami, można powiedzieć takimi dywersyjno-szpiegowskimi, których zawsze byli świetni. No tutaj Rebiata towarzyści zawsze pełen ukłon. Szkoda, że, że my Polacy nigdy tak nie, nie, nie robiliśmy. Oni byli świetni, no bo to są w końcu w pewnym sensie takim kulturalnym spadkobiercy Mongołów, tak, byli bardzo długo pod mongolskim panowaniem. To jest kultura wschodnia, a Mongołowie z kolei, jak wiecie, słynęli z genialnego wywiadu i, i z wykorzystywania również różnego rodzaju animozji. No tak, tak, tak Imperium Mongolskie rządziło, więc oni są spadkobiercami, są w tym świetni.
A dlaczego o tym wspominam? Wspominam, bo polecam, polecam wam, um, ostatnio słuchałem kilka odcinków Resetu Obywatelskiego, um, takiej dziennikarstwa obywatelskiego, jak to się ładnie nazywa. Zresztą coraz częściej widzimy, że dziennikarze muszą szukać gdzieś tam jakiejś swojej możliwości wypowiadania swoich myśli gdzieś poza tym głównym nurtem, co bardzo niedobrze, uważam, że to jest bardzo niedobrze. Znaczy z jednej strony dobrze, z drugiej strony niedobrze. Dobrze, no bo mogą mówić prawdę, prawda, bo mogą mówić otwarcie, ale niedobrze, bo są problemy finansowe, tak? No są, zawsze są problemy finansowe, a później takie mniejsze ośrodki medialne dużo łatwiej systemom autorytarnym, takie, które szpiegują ludzi antyterrorystycznym oprogramowaniem nielegalnie, łatwiej jest po prostu niszczyć takie media. No i tam w tym Resecie Obywatelskim pan Tomasz Piątek, o którym już wspominałem, on dziennikarz śledczy, który śledzi powiązania Ruskiego Ładu z, z Kremlem. No bardzo ciekawy w odcinku sześćdziesiątym pierwszym taka rozmowa dotycząca kontroli refleksyjnej, prawda, bo wielu osobom się wydaje, że to jest jakaś agentura, prawda, gdzieś jakieś zaszyte informacje tajne w, nie wiem, w plastikowych zającach postawionych na polu są chowane, czy nie wiem czemu mi te zające, bo za, no, słuchajcie, słyszycie tam? Niezły pomysł. No zazwyczaj są jakieś tam inne elementy, prawda, chowania jakichś, e, jakichś nielegałów, e, informacji. No ale on pokazuje dużo bardziej wyrafinowane metody, jakie się stosuje na przykładach. No niestety to jest bardziej, bardziej przerażające, że tych przykładów jest bardzo dużo i to jest bardzo ciekawe też, że ludzie się tym nie przejmują w Polsce. Słuchajcie, to nie, nie chodzi już o polexit, to naprawdę chodzi o dużo większe sprawy, że my będziemy po prostu ruską kolonią. Więc polecam pana Tomasza Piątka w Resecie Obywatelskim na YouTube. Polecam też ostatnio taki artykuł też w portalu Arbinfo. Pani Suchanow tam pisze też taki, opisuje. Znacie, Klementyna Suchanow, taka twarda baba, która napisała między innymi biografię Gombrowicza, więc też inteligentna kobieta, prześladowana też przez Ruski Ład, aktywistka. I ona tam opisuje historię pewnej też organizacji. To wszystko jest ciekawe, że bardzo dobrze udokumentowane, tak? Jest bardzo dobrze udokumentowane. No nie sposób myśleć znowu o tym filmie Don't Look Up, o którym tyle już ostatnio mówiono, który wam polecałem, chyba o ile pamiętam. Leci kometa, ona jest fizycznie i ludzie tak jakoś, <laughs> słuchajcie, jakby się w ogóle nic nie działo. No czy to, słuchajcie, nie jest przerażające? W odcinku sześćdziesiątym drugim, no takie człowiek ma czasami napęd tegoż Resetu Obywatelskiego, oglądając z kolei rozmowę pana Tomasza Piątka z panią Anną Łobuszewską z Tygodnika Powszechnego, która jest ekspertką od Wschodu. I ona bardzo ciekawie opowiada o Kazachstanie, o tym, co się właśnie tam dzieje, o panu Nazarbajewie, o jego następcy Kasymie Żomarcie Tokajewie, co tam robi Putin, mniej więcej być może w jakim kierunku to pójdzie albo nie pójdzie. Bardzo ciekawe. No, nie, nie będę tutaj uchodził za eksperta, bo nie jestem ekspertem w sprawach wschodnich, ale w jakiś chyba jestem <laughs> świnko, prawda, w gadaniu. Może.
I może w pisaniu. Bardzo ciekawie mówi i, i też analizują tam, na ile, na ile to może wpłynąć na sytuację na, na Ukrainie, ale jest bardzo ciekawy ten opis właśnie sytuacji, sytuacji w Kazachstanie, tak? I między innymi właśnie o tym mowa, jak tam mirotworcy weszli, prawda? Mirotworcy mi to tak ostatnio utknęło, bo widziałem gdzieś na, na chyba jakiś Euronews, która nawiasem mówiąc podobno została nabyta przez jakąś węgierską firmę związaną z, związaną z Orbanem. Tak, tak, wyobraźcie sobie, tak gdzieś wyczytałem. No tak jak MOL, prawda? Ten, ten MOL, który kupuje teraz rafinerię gdańską, on jest tam, ma stację benzynową w Rosji i w ogóle też jest dziwnie związany, prawda? No i tam na tym Euronews jednak widziałem, jak tam jacyś emigranci z Kazachstanu w Nowym Jorku protestują i zaraz się pojawiła ni skąd, ni zowąd jakaś starsza pani, która zaczęła wołać, że, że, że Putin to są mirotworcy, tak, mirotworcy. <laughs> Pamiętacie tych mirotworców, ile oni w Polsce siedzieli, prawda? No właśnie, więc to też polecam, czyli Reset Obywatelski, Arbinfo. Słuchajcie, to nie tak, że jestem zwolennikiem teorii spiskowej, broń Boże, no, ale myślę, że sama właśnie koncepcja teorii spiskowej jest często używana, żeby ukrócić, ukrócić ludzką ciekawość, żeby, żeby sflekować tych, którzy mają jednak trochę większą wiedzę, ale oczywiście teorie spiskowe kwitną, prawda? No, te informacje, o których ja wam mówię, są bardzo dobrze udokumentowane, co możecie sobie sami sprawdzić, oglądając YouTube'a, czy czytając po prostu te artykuły, a wiem, że i pan Tomasz Piątek, on publikował swoje książki i można je kupić, chociażby na Empiku, tak? Zresztą wygrywał liczne, liczne procesy dotyczące, dotyczące rzekomych pomówień, tak? To jest trochę straszne, słuchajcie, o tym mówić, no ale jak my o tym nie będziemy mówić, to potem co? No, będą, rzeczywiście będziemy, to nam przyjdzie tylko uciekać z kraju, naprawdę, bo nas tutaj zniszczą. A, i jeszcze jedna rzecz na same zakończenie. Słuchajcie, jechałem ostatnio samochodem i słuchałem sobie takiej rozmowy chyba w Tok F M na temat książki Republika Samsung, czyli Samsung. Bardzo ciekawie to brzmiało, bardzo zachęcająco, aczkolwiek ta książka Kena Jeffreya, Republika Samsung, była tam dosyć krytycznie przedstawiona, ale na pewno warta przeczytania. O historii firmy Samsung, tak? Czyli dzisiaj wielkiej megakorporacji gdzieś tam z światowego, światowego topu, zatrudniającej chyba trzysta tysięcy ludzi i, i jak rozumiem historię, skąd to się w ogóle wzięło. Takie nazwisko, słuchajcie, słyszeliście? Lee Byung-chul. No to założyciel Samsunga. W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku założył firmę Samsung, która zaczynała jeszcze od jakichś artykułów spożywczych, potem chyba ubezpieczeniami się zajmowała i gdzieś dopiero w latach sześćdziesiątych, kiedy Korea weszła w elektronikę, w siedemdziesiątych już chyba, to, to, no to jest nieprawdopodobny koreański sukces jako państwa.
bardzo specyficznej kulturze. Być może ktoś z Was ma kontakty, był w Korei, także pewnie, pewnie, pewnie macie na ten temat większą wiedzę. Ja chyba sobie ją jakoś poszerzę, prawda? Bo przecież tę koncepcję, którą Pinokio ostatnio tam widać ma gdzieś w swoim historyczno-ekonomicznym móżdżku, to, to ona nawiązuje, prawda, chyba do takich koreańskich, sterowanych przez, przez partię czeboli. Tylko na razie to nie <laughs> wygląda na to, żeby cokolwiek z tego miało wyjść, prawda? Bo tak jak zrozumiałem z tej mowy o firmie Samsung i w ogóle o Korei Południowej, to, to są kwestie kulturowe i społeczne i kultury pracy, jak i w ogóle no, innych kwestii, które są tutaj bardzo ważne, co szczególnie widać, co szczególnie widać przecież jaskrawo, biorąc, porównując Koreę Północną i Koreę Południową, prawda? Jaka jest wielka różnica. Co prawda Korea Południowa jest oczywiście system, system kapitalistyczny, no ale właśnie, podobno, podobno w historii Samsunga różne, różne były nurty i również w całym państwie koreańskim, więc to mogę wam tylko polecić i sam pewnie jak przeczytam, to może się na ten temat wypowiem. I to byłoby dzisiaj na tyle. Żegnamy was ze świnką, która nam tutaj daje dżingle. O właśnie. No, wracamy wkrótce. Do usłyszenia, do zobaczenia. Czytajcie nas, zapraszamy do księgarni Ryzykonomii i na blog ryzykonomia kropka p l. Bye, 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 bye.